Jest! Mamy to. Drugi sezon Diablo Immortal. Blizzard już oczywiście pokazał już, co będzie się znajdować w najnowszej aktualizacji, która chyba już, z tego co widziałem, była i prawdopodobnie wszystkie te rzeczy rozpoczną się jutro. Tak mi się wydaje. Dobra, ale mniejsza o to. Przejdźmy sobie na tą scenę i tu jest wszystko opisane. Co my tu mamy? No to tak. Pierwsza aktualizacja zawartości do Diablo Immortal. Odkąd awanturnicy wkroczyli do świata Diablo Immortal, udało im się pokonać niezliczoną liczbę demonów, uwolnić sanktuarium ze szponów płonących piekieł i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kodeks karnet bojowy sezonu drugiego Służebnice Krwi. Czyli co, nie dodadzą tego? Tego całego y, rycerza krwi, którego mieli dodać. Koniec za trzydzieści siedem dni, to co to kurde będzie czterdzieści dni trwało? No zobaczymy. Fanatyczki hrabiny, czyli nikczemne służebnice krwi, zbuntowały się w mrocznej kniei. I to właśnie one są głównym tematem nowego karnetu bojowego, które wprowadzone, wprowadzenie rozpoczyna drugi sezon Diablo Immortal już siódmego lipca o godzinie trzeciej czasu serwera, czyli wiecie co robić. <laughs> Nie grać, raczej nie iść spać i grać. W nowym karnecie bojowym czeka na was czterdzieści rang z wyzwaniami i nagrodami, takimi jak legendarne klejnoty, emblematy, rękojeści i wiele innych. Czy to jest ten y, klejnot, co był w poprzednim kodeksie? No jeżeli to będzie ten sam, to, to trochę tak Blizzard trochę lipnie toście zrobili. Powinniście dać zupełnie co nowego, choćby, mm, nie wiem, te takie wysoko, no może nie wysokopoziomowe, te średniopoziomowe klejnoty dać, to choćby te trzy gwiazdkowe. No dobra, no mniejsza. <clears throat> Co my dalej tu mamy? Dla awanturników, którzy pragną zdobyć więcej skarbów dzięki kolejnym rangom karnetu bojowego, mamy ponownie dwie wersje płatne? Do których mogą ulepszyć swój karnet bojowy na cały czas trwania sezonu. Wzmocniony karnet bojowy, wzmocniony karnet bojowy kolekcjonera. Co? Co wy zaście tu wymyślili? <clears throat> Wzmocniony karnet bojowy zawiera wszystkie nagrody rang ze standardowego karnetu bojowego, dostępnego za darmo i odblokowuje ścieżkę wzmocnień, która zapewnia dodatkowe nagrody za osiągnięcie każdej rangi. Oprócz tego za zakupy tej wersji otrzymacie element ozdobny służebnic krwi dla broni, który zostanie odblokowany na pierwszej randze. Po osiągnięciu czterdziestej rangi otrzymacie natomiast pokryty cierniami ozdobny pancerz służebnic krwi. A może sobie to kupię. Wzmocniony... Aha, dobra, to jest... Dobra, już wiem, o jaki chodzi karnet. Czyli macie ten zwykły karnet i no wiem, o co chodzi. Wzmocniony karnet bojowy kolekcjonera zapewnia dostęp do wszystkich nagród i elementów kosmetycznych za rangi ze, wzmo ze wzmocnionego karnetu bojowego. Dodatkowo otrzymacie ramkę portretu służebnic krwi, portal służebnic krwi i premię plus dziesięć do rangi. Wszystko to otrzymacie od razu po ulepszeniu karnetu bojowego. No, są dwie, dwa rodzaje tego karnetu bojowego, że możecie startować od pierwszej rangi albo od dziesiątej rangi, no. Karnet bojowy sezonu drugiego będzie aktywny do czwartego sierpnia, do czwartego sierpnia do godziny trzeciej czasu serwera, więc zacznijcie siekać demony i zdobywać kolejne rangi już dziś. Czy to jest niecały miesiąc praktycznie?
Nowy boss piekielnego relikwiarza, wita drżąca śmierć, a to już pewnie już było głośno o niej, to już nawet nie będę czytać. I tu jest coś takiego jak weekendowe wydarzenia, wygłodniały księżyc. Księżyc jest głodny i żądny krwi i to waszej. Spójrzcie na niego, awanturnicy, skąpcie się w jego świętym blasku i uszanujcie jego żarłoczny zew, a podzieli się z wami swymi darami. Za spełnienie żą- żądań księżyca otrzymacie księżycowe okruchy, które możecie zamienić na błogosławieństwa. Po zdobyciu siedmiu błogosławieństw księżyc, księżyc będzie dla was na tyle łaskaw, że możliwa będzie ich wymiana na losową nagrodę. Zaprezentujcie księżycowi wystarczającą liczbę błogosławieństw. Eee, zachęcamy śmiałych awanturników, by pom- od piętnastego lipca, czyli dopiero gdzieś chyba w przyszłym tygodniu. Jak to wygląda? No, w przyszłym tygodniu w piątek. Do osiemnastego lipca. No, czy to jest całe, no, weekendowe, no. Dalsze plany. Blizzard oraz cały zespół twórców Diablo Immortal pragnie wam podziękować, bla, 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 bla. Poprawki, rozgrywka i tak dalej, i tak dalej. Czyli to są te standardowe błędy, ale z tego, co tu czytałem, z tego, co tu wyczytałem, to ponoć ma się zabrać za tych wszystkich boterów. A, tu jest. Nasz zespół stale monitoruje uwagi graczy i z przyjemnością informujemy, że wraz z dzisiejszą aktualizacją treści wprowadzonych zostanie wiele poprawek błędów. Prowadzimy również specjalnego bloga poświęconego zgłaszaniu znanych problemów dotyczących otwartej bety Diablo Immortal na P C i komunikowaniu, kiedy wprowadzamy powiązane poprawki i aktualizacje. Ostatnio dotarły do nas zgłoszenia na temat obecności botów Diablo Immortal. Będziemy stale monitorować problem i w razie potrzeby odpowiadać działaniami dyscyplinującymi, by uniemożliwić takim kontom wpływanie w negatywny sposób na doświadczenie z gry naszej społeczności. Jeśli macie podejrzenia, że napotkana postać może być botem, prosimy o skorzystanie z narzędzia do zgłaszania w grze, by nas o tym powiadomić. Wtedy z pewnością otrzymamy unikalny identyfikator zgłoszonego gracza. A, czyli biorą się za tych boterów, ale pytanie, czy oni się również zabiorą na tych boterów, którzy e, płacą? <laughs> A w ogóle tu jest, aha, tutaj jest cały ten pancerz cierniowy. No trochę fajnie, fajnie wygląda ten pancerz. Chyba sobie nawet go kupię. Czyli co, tu jest mnich. Tu wychodzi na to, że to jest barbarzyńca, łowca demonów, czarodziejka, krzyżowiec. No i nekromanta. O, nekromanta standardowo ma mm, fajne te pancerze zaprojektowane. Jak i zresztą reszta tych wszystkich, reszta z, zresztą wszystkich postaci. No nic. To byłoby na tyle. Także jeżeli się podobało, spodobało, zachęcam do komentowania, subskrybowania oraz dawania lajka. Także trzymajcie się. Na razie, cześć.